Cześć, nazywam się Rafał Tomaszewski i wspólnie z redakcją portalu fintech kropka p l zapraszam do wysłuchania podcastu Sfintechowani. Jako pasjonaci branży fintech zapraszamy do studia ludzi kluczowych dla rozwoju tego sektora. Przeprowadzamy z nim pogłębione rozmowy zarówno o luźnych kwestiach, jak i pogawędki na tematy bardziej skomplikowane. Zajmujemy się wszystkim tym, co w codziennym kontakcie z branżą finansową może umknąć uwadze odbiorców. Codzienne newsy związane z fintechami, bankami czy innowacjami technologicznymi przeczytacie na fintech kropka p l oraz na naszej facebookowej grupie Sfintechowani.
Dzień dobry Państwu, z tej strony Łukasz Piechowiak. Zapraszam Państwa na kolejny podcast cyklu Sfintechowani. Dzisiaj moimi gośćmi są przedstawiciele banku B N P Paribas oraz startupu, może już trudno nazywać, określać tę tę firmę mianem startupu, aczkolwiek jeszcze taką łatkę ma, Autenti, pan Michał Miszułowicz z B N P Paribas, dyrektor do spraw współpracy z sektorem innowacji, oraz pan Grzegorz Wójcik, C E O w Autenti. Będziemy rozmawiać o tym, jak przez ostatni rok układała się współpraca między tymi dwoma podmiotami. Ona była innowacyjna na skalę polską. Jakie są przyszłe plany i banku względem Autenti, Autenti względem banku. Mam nadzieję, że uda mi się od moich gości wyciągnąć jakieś informacje oraz o tym, jakie przewidują trendy na przyszłość. Dzień dobry panom.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To może zaczniemy od tego podsumowania. Jak, jak się Państwu ta współpraca ułożyła, co było najtrudniejsze, a gdzie może tak optymistycznie współpraca układała się lepiej niż Wam się wydawało, że będzie.
To może ja zacznę od tego, że jako firma, która obsługuje podmiot bankowy, będę się zdecydowanie lepiej czuł, jak pewne informacje najpierw ujawni Michał, bo nasza współpraca przez ten czas naprawdę była bardzo dynamiczna. Związany jestem różnymi klauzulami poufności, więc zakładam, że Michał tutaj dużo chętniej opowie o tym, co dokładnie zrobiliśmy w pewnych parametrach, które, które, które ma. Natomiast ja pozwolę sobie skomentować to tak na wstęp dobry tym, że naprawdę ta współpraca jest pionierska w skali nie tylko tutaj naszego kraju, ale ta współpraca już zaczyna się również na horyzoncie międzynarodowym, więc to jest bardzo fajny krok, który zrobiliśmy w tym dwa tysiące dwudziestym roku.
No, no to panie Grzegorzu, zwracając uwagę na tę kolejność, którą pan zaproponował, panie Michale, zaczniemy od pana. Jak się współpraca układała z Autenti? Bo ja odnoszę wrażenie, że tak patrząc z boku, że to jest wręcz archetyp dobrej współpracy między startupem a bankiem.
No, oczywiście jednym słowem to współpraca układała się bardzo dobrze, a dwoma słowami bardzo dobrze.
<laughs>
Mieliśmy bardzo ciekawy rok dwa tysiące dwudziesty, który nie sprzyjał zbytniej ilości biurokracji i zastanawianiu się. My mieliśmy to szczęście, że z Autenti zaczęliśmy pracę w dwa tysiące osiemnastym, czyli już się znaliśmy, wiedzieliśmy, co, co ta technologia oferuje i w dwudziestym znacząco rozwinęliśmy zakres naszej współpracy. Jako partner, przede wszystkim partner biznesowy, technologiczny, Autenti było dużym wsparciem dla nas, bo jak każda duża organizacja, my mieliśmy różne pomysły, jak można wykorzystywać Autenti i jak nie można wykorzystywać Autenti. No i z pomocą tutaj Grzegorza i pozostałych osób z Autenti wyjaśniliśmy te kwestie. No, dość powiedzieć, że ten rok zamknęliśmy z przeszło dwieście, dwieście osiemdziesięcioma siedmioma tysiącami dokumentów przeprocesowanych skutecznie na platformie, więc to jest olbrzymi, olbrzymi sukces.
Panie Michale, a w, w, tak żeby mieć możliwość porównania, to jak to te prawie trzysta tysięcy dokumentów podpisanych za pośrednictwem platformy Autenti, to jak to będzie się odnosiło w ogóle może procentowo do liczby dokumentów w skali całego banku?
A to bardzo trudne pytanie. Mm, Jeszcze nie powiedziałbym, że, żeby to był znaczący procent całości, całości dokumentów, jakie procesujemy u nas. Natomiast trzeba pamiętać, że bank jest olbrzymią organizacją i nie procesuje papier nie tylko w relacjach ze swoimi klientami, ale również jako każda korporacja w obiegu wewnętrznym. W tej chwili jesteśmy w trakcie inwentaryzowania, ile papieru zamawiamy rocznie, gdzie go najwięcej drukujemy i rozpoznajemy te procesy, żeby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dalej też je zdepapieryzować.
A przy tej depapieryzacji to już można chyba powiedzieć, że dzięki tym trzystu tysiącom prawie podpisanych dokumentów to sporo drzew udało się uratować chyba.
Do tej pory posługiwaliśmy się takim porównaniem, że jest to średniej wielkości las, natomiast dla nas było to niewystarczające i we współpracy z K P M G jesteśmy na finiszu przygotowania raportu właśnie o pozytywnym wpływie środowiskowym paperless w B N P Paribas. I tutaj przygotowałem sobie takie, takie dane za dwa tysiące dwudziesty. To jest oszczędność około miliona kartek papieru, co przekłada się na cztery tony emisji C O dwa. I żeby to tak bardziej zobrazować, te cztery tony dwutlenku węgla to jest około dwudziestu sześciu tirów. Więc jest to bardzo, bardzo duża różnica.
I żeby taki, taką ilość C O dwa wyfiltrować, to jeden hektar lasu musi pracować przez osiem miesięcy. Więc, więc ten wpływ jest niebagatelny, a tak jak mówiłem, dla całej organizacji to jest dopiero początek.
Średniej wielkości las, dwadzieścia sześć tirów. No, cóż mogę powiedzieć, to robi, to robi wrażenie. Efekt środowiskowy jest znaczący. Mam nadzieję, że inne podmioty w Polsce pójdą śladem no, tej ścieżki, którą Państwo wytyczają. Ale teraz wracamy do, do biznesu. Zwykle jest tak, że to banki adoptują rozwiązania z innych branż, podpatrują fintechy i wdrażają coś u siebie, a tutaj mamy w sumie odwrotną sytuację, gdzie to bank ma udaną współpracę ze startupem i fintechy podpatrują, co tutaj się dzieje i chciałyby robić to samo. Taką przynajmniej ja mam refleksję, jak Państwo do tego się odnoszą. Pan Grzegorz Wójcik.
Więc przede wszystkim z mojej perspektywy ta współpraca z bankiem to, to naprawdę jest świetny początek, dlatego że Autenti nie, nie powstało tylko i wyłącznie po to, żeby obsługiwać banki. Mówi się o nas jako o fintechu, ale głównie dlatego, że faktycznie ta współpraca z firmami z sektora finansowego jest w wielu obszarach pionierska. Natomiast my się koncentrujemy przede wszystkim na, na tym, żeby depapieryzować bardzo szeroko wszelkiego rodzaju branże, a sektor finansowy, a w szczególności banki nam pokazują, że można nam zaufać, że ta wiarygodność rozwiązania sprawdza się nawet w bankowości, ale kluczowe dla nas jest myślenie o tym, że ta misja depapieryzacji to ma dotyczyć każdej firmy, bez względu czy to jest korporacja, która zatrudnia tysiące pracowników, czy to jest firma, która naprawdę jest rozwinięta, ale zatrudnia mniej, czy to jest po prostu jednoosobowa działalność gospodarcza, czy wręcz do celów prywatnych te dokumenty mogą być podpisywane. I to jest jakby to, co się wydarzyło dla nas w tym dwa tysiące dwudziestym roku, bardzo istotnego, mianowicie udało się z jednej strony, tak jak tutaj słyszeliśmy, bardzo wiele dokumentów przetworzyć, zdepapieryzować, ale co ważniejsze, to miało bardzo duży efekt pozytywny na klientów banku, na zarówno przedsiębiorców, którzy korzystają z usług bankowych, jak i z firm, które, które, znaczy jak i z konsumentów tak naprawdę, którzy korzystali z usług poszczególnych bankowych. I to z kolei powodowało, że coraz więcej firm oraz coraz więcej osób w ogóle na rynku zapoznawało się z nową możliwością, jaką jest podpisywanie dokumentów przez internet. To jest niesamowite, że dzięki właśnie takiej współpracy, którą tutaj z B N P Paribas przede wszystkim pioniersko nawiązaliśmy, udało się mieć ten efekt sieciowy, czyli wprowadzić tą depapieryzację do kolejnych firm, do kolejnych obszarów całej naszej gospodarki. I tak dzisiaj możemy powiedzieć, jesteśmy bogatsi o te doświadczenia, że to jest i cała, cała, cała jakby Polska, można powiedzieć, zaczęła korzystać z tego, bo, bo wśród naszych klientów są firmy z sektora medycznego, są firmy, które świadczą po prostu usługi konsultingowe, są firmy, które dostarczają różnego rodzaju usługi, czy, czy, czy też to jest sprzedaż energii, czy to jest kwestia produkcji przemysłowej, czy agencje marketingowe, firmy z branży nieruchomości, organizacje non-profit. No, nie chcę tutaj wymieniać w szczegółach wszystkich branż, bo pewnie bym, bym tutaj czasu nam nie starczyło, ale naprawdę to się wydarzyło, czyli z tego momentu, kiedy, kiedy bank mówi ok, depapieryzujemy sobie pewne rzeczy na własne potrzeby i tej wiarygodności, której nam to przysporzyło, udało się osiągnąć efekt taki, że tak naprawdę każda firma na rynku może skorzystać z naszych usług i, i czerpać te same korzyści, które do tej pory tylko duże firmy mogły zrealizować, bo tylko duże firmy na początku było stać na tego typu rozwiązania depapieryzacyjne. Tymczasem to zeszło naprawdę pod strzechy. I zresztą co tu dużo mówić, temat, temat całej niedogodności związanej z pandemią, z, związanej z tym, że musimy pozostawać w domu, nawet jeżeli pracujemy, że praktycznie to życie prywatne z życiem służbowym jest za tego samego biurka, bez wychodzenia z domu, to wszystko spowodowało, że, że zaczęło się otwierać coraz więcej horyzontów w, wśród wielu osób, że po prostu rzeczy, które się wydawały niemożliwe dla nich poprzednio, stały się prawie że oczywiste, że to jest po prostu nowa jakość. I to jest chyba takie nasze największe biznesowe doświadczenie z tego, z tego roku i, i chyba taki nasz, można powiedzieć, Michał, wspólny sukces, że klienci naszego klienta, jakim jest B N P Paribas, stają się naszymi klientami.
Brzmi jak efekt kuli śnieżnej, ale potwierdzam słowa, że na pewno byliście zajęci, bo parę razy próbowałem jako dziennikarz uzyskać komentarz od Autenti. Oczywiście zawsze mi się udawało, ale otrzymywałem informację: Łukasz, teraz nie mogę, ponieważ mam bardzo dużo rzeczy na głowie, dzieje się bardzo dużo. Więc może skoro wiemy, że ta skala była wielka, to może mógłby pan wskazać jakiś najciekawszy use case we współpracy, jakiś może najciekawszy przypadek użycia rozwiązania Autenti, taki nieoczywisty, który, który się w toku ostatniego roku u Państwa pojawił.
<clears throat> Dobrze, to ja może pozwolę sobie najpierw powiedzieć o tych takich najpopularniejszych use case'ach, które mamy, które mamy z bankiem robionych, a potem powiem o tym takim najciekawszym use case'ie, który mnie zaskoczył osobiście. Więc jak,
Okej, świetnie.
więc to, co jest ważne, to co, to, co realizujemy we współpracy z, z bankiem, to my realizujemy sporo różnych tak zwanych dedykowanych procesów, które rozwiązują konkretne problemy, które bank miał przed sobą postawione, czyli na przykład nawiązanie relacji z nowym klientem, które wymaga oczywiście pewnych procedur identyfikacyjnych po stronie, po stronie banku, ale potem należy podsumować to w postaci zawartej umowy, która potwierdza te wszystkie dane, czyli to tak, tak zwane otwieranie kont bankowych przez internet. Do tego dochodzą procesy właśnie związane z, ze zbieraniem odpowiednich zgód, oświadczeń, czy też są to zgody e, związane z RODO, czy to są zgody marketingowe. To to są wszystkie takie elementy, które się e, kryją wokół jednego tematu, e, którym, którym jest po prostu nawiązywanie relacji z innymi partnerami, kontrahentami. Do tego dochodzą różne takie bardzo już szczegółowe i specyficzne procesy. Pewnie Michał będzie chciał o nich troszeczkę więcej potem powiedzieć, jak konkretne procesy leasingowe, gdzie celem jest zawarcie umowy leasingowej. Natomiast sam ten proces składa się z kilkunastu różnych takich podprocesów, gdzie potrzeba poszczególne rodzaje dokumentów, zgody i inne historie uzyskać. Kolejne rzeczy, które są naprawdę dużym tematem, to są kredyty, kredyty ratalne, które robimy z B N P Paribas i tam znowu mówimy o tym, że w ramach celu, jakim jest podpisanie umowy kredytowej, mamy kilka różnych takich rodzajów dokumentów, które są podpisywane. A teraz może i tak mógłbym dużo więcej powiedzieć, bo tych procesów z bankiem mamy uruchomionych kilkadziesiąt różnych, czyli to nie jest kwestia jednego banku w rozumieniu, w rozumieniu tego, że to jest dedykowane rozwiązanie dla konkretnego finansowego sektora, tylko to jest naprawdę bardzo dużo use case'ów związanych z różnymi sprawami w, w ramach organizacji.
No tak, to bank to jest korporacja, jest dużo departamentów, dużo procesów, dużo usług, więc do każdej tej usługi potrzeba wdrożenia osoby, która się tym zajmie, przeprocesowania testów, a następnie ewaluacji tego, więc spodziewam się, że było bardzo dużo przy tym pracy, ale też spodziewam się, zanim pozwolę panu dokończyć odpowiedź na moje poprzednie pytanie, czyli jaki był najciekawszy use case taki out of the box, to moje pytanie typowo organizacyjne, bo jestem przekonany, że w ciągu roku musieliście zatrudniać wielu ludzi i wasza organizacja jako spółka na pewno mocno, mocno zwiększyła swoje szeregi.
Dokładnie.
Zresztą nie jest tajemnicą, że poszukiwaliście pracowników. Czy mógłby pan w dwóch zdaniach powiedzieć, jak urośliście?
Na koniec poprzedniego roku zatrudnialiśmy niecałe trzydzieści osób, dzisiaj jest to ponad siedemdziesiąt osób, także
dwa tysiące dziewiętnastego trzydzieści, a teraz siedemdziesiąt.
tak, taki, taki jest rząd wielkości zmiany i co ciekawsze, większość tych osób zatrudniliśmy w pełni zdalnie. Z częścią osób ja się nigdy osobiście nawet nie widziałem. To też trzeba powiedzieć, że, że to
A umowę podpisywaliście przez Autenti.
wszystkie umowy podpisywaliśmy elektronicznie. To jest i jakby sami właśnie, i tutaj chcę przejść do tego, do tego od razu, do tej odpowiedzi na poprzednie pytanie, bo jednym z takich kluczowych przypadków użycia naszej platformy są różnego rodzaju cele związane właśnie z relacjami z pracownikami. Również wiele firm wykorzystuje naszą platformę do tego, do tego celu, czy to jest to właśnie zawarcie umowy na odległość, zarówno umowy o pracę, jak i umowy zlecenia, czy umowy o dzieło. Z drugiej strony są różnego rodzaju dokumenty kadrowe, które trzeba podpisywać w trakcie już posiadanych relacji. To również się odbywa u nas wszystko elektronicznie, więc sami na własnym przykładzie pokazujemy, że się da.
A wspominał Pan, że pracujecie nad leasingiem, tak? Nad w B N P. To mnie zainteresowało i że Pan Michał mógłby coś więcej na ten temat powiedzieć.
Tak, już, już opowiadam. Na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku wdrożyliśmy pilota leasingu paperless. Jest to produkt skierowany do przedsiębiorców i umożliwia zakup pojazdu właśnie w formule leasingu. I teraz, co jest takiego ciekawego w tym case'ie? Zgodnie z prawem umowa leasingowa musi być zawarta w formie pisemnej.
Dokładnie.
Co, co kończyło się do tej pory na tak zwanym mokrym podpisie, że musi być kartka, na której ktoś się podpisze odręcznie i zostanie zachowana forma pisemna. We współpracy z Autenti zrobiliśmy tutaj bardzo innowacyjny proces zakładający wydawanie podpisów kwalifikowanych, które są równorzędne z odręcznym i pozwalają zachować formę pisemną dokumentu, też całkowicie zdalnie i do tej jednej transakcji. Do tej pory jesteśmy, byliśmy przyzwyczajeni, że podpis kwalifikowany to jest certyfikat wydawany na jeden rok, dwa lata bądź trzy. I to jest duży wydatek, duża sprawa. W tej chwili właśnie we współpracy z Autenti do procesu leasingowego wydajemy jednorazowy podpis kwalifikowany do zawarcia tej konkretnej umowy i możemy to zrobić też zdalnie, bez, bez wizyty, bez fizycznego kontaktu, co w dobie pandemii jest bardzo, bardzo istotne.
To jest rewolucja, bo rzeczywiście ten mokry podpis przy umowach leasingowych no, Może słuchacze chcieliby się dowiedzieć, jak, jaka to jest ryza papieru, ile formalności trzeba załatwić przy leasingu, ale tego jest naprawdę bardzo dużo, więc cyfryzacja tego procesu była wyzwaniem, jest wyzwaniem chyba dla całej branży leasingowej. Z zaciekawieniem będę się przyglądał temu, jak to, jak to będzie funkcjonować i mam nadzieję, że Państwu się uda trochę więcej drzew <laughs> zaoszczędzić. Ale dobra, okej, to czyli mamy takie podstawowe podsumowanie. Współpraca się udała, Państwo jesteście zainteresowani kontynuowaniem jej. Autenti zyskuje nowych klientów, rozwija się, planuje też pewnie jakąś ekspansję zagraniczną. Pan Michał wspomniał o tym, że teraz to jest współpraca na poziomie banku w Polsce, ale może też będzie globalnie. Jeśli się pomyliłem, proszę mnie wyprowadzić z błędu. Nikt mnie nie wyprowadzi.
Jak, jak najbardziej potwierdzam.
<laughs> Tak?
My też nie jesteśmy tylko klientem Autenti i partnerem, ale to z takiej okazji, jakiej się dzisiaj tutaj spotykamy, mamy rocznicę od inwestycji między innymi B N P Paribas w Autenti i pod tym kątem traktujemy, traktujemy Autenti jako coś, jako inwestycję, która musi rosnąć i zwiększać swoją wartość, więc tutaj będziemy też dokładać wszelkich starań, żeby, żeby promować to rozwiązanie również w naszej grupie. I ta ekspansja zagraniczna, zresztą pojawiło się już kilka artykułów na temat potencjalnych polskich jednorożców, no i liczymy, że, że z naszym wsparciem Autenti może się stać takim unicornem pochodzącym z nad Wisły.
Nie będę w tej kwestii pytał o zdanie pana Grzegorza, bo jestem pewien, że się zgodzi z <laughs> przedmówcą, ale zapytam o plany na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Najważniejsze wysta-, wyzwania, jakie są postanowienia, jakie ryzyka są przed nami. I teraz tak krótko ze strony przedstawiciela banku i ze strony przedstawiciela Autenti.
Świetnie, więc ja może tak, żeby wprowadzić ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, to powiem, że faktycznie skorzystało z naszych usług ponad tysiąc trzysta komercyjnych klientów, wielu różnych firm ze wszystkich sektorów praktycznie gospodarki. Natomiast to, co jest istotniejsze, to ich impact na rynek był taki, że ponad milion Polaków podpisało jakiś dokument na naszej platformie.
Nieźle.
To pokazuje, że, że naprawdę ten potencjał jest olbrzymi. Mówimy o wielokrotnym wzroście w liczbie podpisywanych dokumentów na platformie. Natomiast już tak patrząc na to, co chcemy dalej robić, to na pewno bardzo mocno będziemy rozbudowywali tą naszą Jak ja to nazywam, interoperacyjność platformy. To znaczy dzisiaj na naszej platformie oprócz naszych podstawowych usług, tak jak tutaj zresztą wspominaliśmy, oferujemy również usługi związane z podpisami kwalifikowanymi, a te robimy we współpracy z naszymi partnerami, więc tutaj sieć tych partnerów będziemy powiększali systematycznie. To jest pierwsza rzecz i będziemy wprowadzali nowe narzędzia, które będą służyły jeszcze lepszemu dopasowaniu się do wielu potrzeb, które się pojawiły na rynku. Także ta oferta dotycząca usług kwalifikowanych zdecydowanie będzie naszym tutaj też punktem wyjścia naprzeciwko wymagającym klientom. Druga rzecz jest taka, że z perspektywy międzynarodowej Autenti faktycznie operuje na rynku dość trudnym, dlatego że jest to rynek związany z usługami zaufania, z, z usługami, które działają w konkretnym, bym powiedział tutaj takim legal techowym środowisku, czyli, czyli musi odpowiadać na potrzeby nie tylko i wyłącznie od strony technologicznej, ale też od strony prawnej. I tutaj będziemy się koncentrowali, żeby te nasze doświadczenia z Polski realnie w, na rynki zagraniczne tutaj w Europie przenieść i to jest jakby jedno z głównych, jeden z głównych celów, który, który posiadamy na ten najbliższy rok. Natomiast, natomiast to wszystko jest obudowane tym, że my chcemy tworzyć jak najbardziej otwarty taki ekosystem, który pozwala nam budować, budować rozwiązania dla klientów w taki sposób, żeby właśnie wspierać tą interoperacyjność i współpracę pomiędzy różnymi partnerami. I w tym zakresie te nasze przypadki zainteresowania, czyli te takie, jakby tu właśnie mówimy, rodzaje, sposoby zastosowania będą się na pewno poszerzały w zakresie obsługi potrzeb H R-owych, na pewno się będą cały czas kręciły wokół tego, co już jest dobrze rozbudowane, czyli te, tych potrzeb nawiązywania relacji z klientami, potrzeb sprzedażowych. Natomiast są też rzeczy, które robimy unikalnie dla sektora finansowego, chociażby nie wiem, nie wiem czy, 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 czy wiele osób ma tego świadomość, ale przykładowo tak, tak podstawowy proces w banku, jakim są wpłaty i wypłaty gotówki w oddziałach, też udało nam się zdepapieryzować w tym roku. To znaczy na razie jest, jest to funkcjonujące na poziomie pilotażu w, w, w ograniczonej liczbie placówek, placówek, ale można wpłacać i wypłacać pieniądze i zamiast kwitków, które do tej pory były na papierze podpisywane, to też jest zrealizowane w sposób w pełni cyfrowy. A więc też będziemy się koncentrowali na tym, żeby takich dedykowanych procesów, czyli tego, co powstało już na bazie uznanych zastosowań, robić więcej i jakby ułatwiać jeszcze bardziej poszczególnym klientom użycie już takich przygotowanych rozwiązań na konkretne już zastosowania. Także to są takie nasze główne motywy, jeśli chodzi o, o rozwój i produktowy, i rozwój na poziomie bazy klientów, bo tutaj cały czas no, wiemy, że mówić szeroko, że każdy może być naszym klientem, to zawsze jest ryzykowne z perspektywy grupy docelowej. Natomiast no, niewątpliwie tak jest tutaj, że te zastosowania potwierdzają taką tezę, że każdy może skorzystać z naszej usługi. Oczywiście jeden to zrobi na większą skalę, drugi na mniejszą skalę, ale absolutnie zachęcałbym do tego, żeby się nie bać cyfry, cyfryzacji. Naprawdę na każdym kroku ona pomaga i to dużo więcej pomaga tym, którzy do tej pory nie działali w ogóle w tym obszarze, niż, niż firmom, które już pewne rozwiązania posiadają. Natomiast w obu przypadkach widzimy bardzo duże korzyści z tego, że rozwiązania są też integrowane coraz częściej, już nie tylko na poziomie takiej usługi samoobsługowej, ale na poziomie połączenia poprzez A P I i jakby automatyzacji pewnych procesów biznesowych. Także
No, mam, mam nadzieję, że w sektorze biznesowym się to rozwinie. W mandatach jeszcze poczekamy na wdrożenie. Tutaj proszę się jakoś specjalnie nie śpieszyć. <laughs> Taka, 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 taka moja sugestia. A jeśli chodzi o y, opinię pana Michała Miszułowicza, jakie wyzwania na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok?
Przede wszystkim dalsze rozszerzanie współpracy i depapieryzacji naszego banku. Tak jak odpowiadałem na to pytanie, jaki procent ogólnie papieru w banku został usunięty dzięki Autenti, pomimo tych dużych liczb dokumentów, to, to procent jeszcze nie jest taki satysfakcjonujący, więc to będzie wyzwanie, żeby, żeby kontynuować to usuwanie papieru z naszej organizacji. I tutaj zarówno mówię o procesach takich zintegrowanych, czyli te wszystkie przykłady, o których mówiliśmy do tej pory, kredyty ratalne, leasing, wpłaty, wypłaty. Jest to zaimplementowanie technologii Autenti do naszych systemów, zaszycie całego procesu i pełna automatyzacja. Natomiast z drugiej strony, tutaj nawiązuję do tego, że technologia Autenti jest dla wszystkich, ja bym się do tego przychylił jednak. Nasz bank korzysta również z platformy Self-Service Autenti, tej webowej, która jest dostępna dla każdego online i ona też się cieszy bardzo dużym powodzeniem. Na przykład umowy z naszymi kontrahentami, bo bank to nie tylko usługi finansowe, ale też korporacja, która prowadzi jakieś tam życie gospodarcze, podpisujemy właśnie przez platformę Autenti. Tutaj <clears throat> rozwijanie platformy tej self-serwisowej we współpracy z bankiem, myślę, że też daje feedback Autenti, jakie funkcjonalności są potrzebne i jak mogą zmodyfikować swój backlog na dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi rok. Więc ja będę pilnował cały czas rozwoju tych dwóch nóg u nas w banku i procesów zintegrowanych, czyli nowe produkty, Może kredyt gotówkowy, może kredyt hipoteczny. To, to są takie gorące trendy, które, które widzę na nadchodzący rok. Ale też będę pilnował rozwoju platformy self-service tak, żeby nikt nie wpadł na pomysł, że komuś umowę można wysłać kurierem do podpisu. Bo to jest po prostu bez sensu.
To pewnie zmartwi branżę logistyczną pana ambitna, ambitny cel. No ale tak jak już powiedziałem chyba w trakcie tego podcastu, no w takich żyjemy czasach, trzeba być na pewne rzeczy gotowym. Moimi gośćmi dzisiaj był pan Michał Miszułowicz, dyrektor do spraw współpracy z sektorem innowacji w banku B N P Paribas. Drugim gościem był pan Grzegorz Wójcik, C E O w Autenti. Ja nazywam się Łukasz Piechowiak, redaktor naczelny fintech kropka p l i zapraszam Państwa na kolejne podcasty z cyklu Sfintechowani. Na pewno będziemy poruszali jeszcze temat paperless, współpracy Autenti z B N P Paribas i z innymi podmiotami, jak również zachęcam do zapoznania się z wywiadami, które mamy na ten temat opublikowane u nas w serwisie i tam też znajdą Państwo więcej informacji. Więc jeśli kogoś interesuje paperless, to zapraszamy na fintech kropka p l i do Autenti oczywiście. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.
Dziękujemy.